Uniwersytet Trzeciego Wieku w Wejherowie funkcjonuje już 5 lat. Z okazji swego jubileuszu w parku imieniem Aleksandra Majkowskiego posadzono dwa dęby pamięci. Jeden poświęcony placówce uniwersyteckiej, drugi byłemu wolontariuszowi, inicjatorowi aktywności fizycznej Nordic Walking, zmarłemu Grzegorzowi Rożyńskiemu.
Jedno drzewo jest dedykowane uniwersytetowi, jest to tulipanowiec amerykański i będzie nazwany Prometeusz. A drugie drzewo to jest klon srebrzysty, jest dedykowane Nordic Walkingowi, czyli tej dyscyplinie, która u nas jest taką jakby wiodącą formą w uniwersytecie od 5 lat i jest nazwany Grzegorz Rożyński.
Dęby posadzono między Pałacem Przebendowskich a Aleją Różaną. W nowym roku akademickim odeszły dwa przedmioty, filozofia i psychologia, ale nie oznacza to, że paleta proponowanych zajęć zmalała. Doszły także nowe tematy.
Pojawiła się archeologia ziem polskich, tak, to jest z uwzględnieniem Pomorza, czyli naszego terytorium. I takie są zajęcia typu poznaj swój umysł, to jest na zasadzie psychologii, gier logicznych, też takie rzeczy, które uaktywniają kreatywne myślenie, powodują, że ta krew w mózgu krąży znacznie szybciej.
Rok akademicki 2013/2014 powitało ponad 60 studentów.